Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie serdecznie na kolejnych wspaniałościach z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Rozpoczynając te wspaniałości z nieba, jeszcze raz chciałbym zaapelować do każdego słuchacza, jeśli możesz, pozostaw jakiś komentarz, daj lajka, udostępnij to nagranie. Dzięki temu algorytm YouTube'a przepchnie to dalej i trafi to do osób, do których powinno to trafić, a przecież cały ten projekt jest związany z ewangelizacją, a my powinniśmy wszelkimi możliwy, możliwymi sposobami głosić Jezusa Chrystusa i Jego dobrą nowinę. No i dzisiaj właśnie z tym powiązane wspaniałości z nieba, które zatytułowałem być może troszkę przewrotnie, być może troszkę ironicznie, bo tytuł tych wspaniałości z nieba to Muzułmańscy chrześcijanie. O co mi chodzi? Ano chodzi mi o to, że dwa najpopularniejsze pomysły na to, jak się stać chrześcijaninem, jak być zbawionym. Jeden pomysł, który głównie bryluje w Kościele rzymskokatolickim i drugi pomysł, pomysł, który najwięcej zwolenników ma w Kościele protestanckim, więcej ma wspólnego z muzułmaninami niż z uczniami Jezusa Chrystusa. Ten pierwszy pomysł polega na tym, że bardzo wielu ludzi ma takie wyobrażenie, że po śmierci staniemy na sądzie, staniemy przed Bogiem na sądzie i Bóg tam umieści nas na jakiejś wadze, sprawdzi nasze dobre i złe uczynki i jeżeli dobre uczynki przeważą złe uczynki, to trafimy do nieba. Jeżeli złe uczynki przeważą dobre uczynki, to trafimy do piekła. No i oczywiście każdy ma prawo tak wierzyć, nikt nikomu nie może zabronić w ten sposób wierzyć. Natomiast dobrze by było, żebyśmy sobie uzmysłowili, że taka wiara w taki sąd, w taką wagę i w to, że na podstawie dobrych uczynków albo przewagi tych dobrych uczynków nad złymi uczynkami pójdziemy do nieba, a kiedy przewaga złych uczynków nad dobrymi uczynkami będzie miała miejsce, to pójdziemy do piekła, to taka wiara to jest islam. To jest wiara muzułman. Muzułmanie tak wierzą na podstawie Koranu. Oni dokładnie tak wierzą i dokładnie tak mają zapisane w swoim Koranie. Więc jeśli tak wierzysz, dobrze by było, żebyś uzmysłowił sobie, że twoja wiara nie ma nic wspólnego z uczniostwem w Jezusie Chrystusie, za to ma bardzo wiele wspólnego z tradycją opartą na człowieku, który nazywał się Mahomet.
I to jakby głównie dotyka Kościoła rzymskokatolickiego. Tam oczywiście jest to ubrane w naukę o sakramentach, w naukę o dobrych uczynkach i tak dalej, ale oparte tak naprawdę jest to na Koranie. Teraz w kościołach protestanckich mamy taki pomysł na to wszystko, że człowiek zbawiony to człowiek, który w pewien sposób wypowie pewną formułkę, w której to powie, że nie ma Boga poza Jezusem Chrystusem, że każdy jest grzesznikiem, że potrzebujemy zbawienia w Chrystusie, że wołamy do Chrystusa, żeby przyszedł do naszego życia i uczynił je dobrym życiem. Pozornie to brzmi dobrze, tylko musimy zrozumieć, że to również jest islam i w ogóle to jest pierwszy filar islamu. Tam się to nazywa szahada, takie zaświadczenie, i jest to takie wyrażenie właśnie woli, które brzmi w tamtejszej wiarze: nie ma Boga oprócz Allaha, a Mahomet, Mahomet jest wysłannikiem albo prorokiem Allaha, i muzułmanie wierzą, że jeżeli ktoś wypowie takie słowa, to automatycznie staje się muzułmaninem. I podobnie my czasami myślimy, że jeżeli ktoś wypowie tak zwaną formułkę grzesznika, no to automatycznie staje się chrześcijaninem. Tylko że w uczniostwie w Jezusie Chrystusie nie ma czegoś takiego jak szahada, nie ma takiego czegoś jak oświadczenie woli i automatyczne stanie się chrześcijaninem. Na próżno szukać takiej formy, takiej metody w Słowie Bożym. Nie praktykował tego pierwszy Kościół, nie praktykowali tego mm, pierwsi chrześcijanie, nie praktykował tego Jezus Chrystus. Jezus Chrystus nigdy nikomu nie powiedział, że dobre uczynki muszą przeważyć złe uczynki, by trafić do nieba. I tak samo Jezus Chrystus nigdy nikomu nie powiedział, że wystarczy wypowiedzieć tak zwaną modlitwę grzesznika, by trafić do nieba. Nie ma takiego miejsca w Słowie Bożym. Więc co tak naprawdę trzeba zrobić, żeby być zbawionym? A tu Biblia nie pozostawia żadnych złudzeń. Po pierwsze, musimy się upamiętać. Musimy zrozumieć, że niedobrymi uczynkami, niezłymi uczynkami i nie formułkami trafia się do nieba, ale do nieba trafia się wtedy, kiedy rozumiemy, że zgrzeszyliśmy przeciwko Bogu, że potrzebujemy Jego przebaczenia i korzystamy z tego, co stało się na krzyżu Golgoty. Kiedy się upamiętamy, powinniśmy wydać właściwy owoc upamiętania, a więc powinniśmy być posłuszni Panu Bogu. Jednym z takich wyrazów posłuszeństwa jest chrzest wodny na odpuszczenie grzechów i Powinniśmy otrzymać dar z nieba. Dar, który wszystko zmienia, dar, który zmienia naszą naturę. Inaczej mówiąc, powinniśmy otrzymać dar Ducha Świętego. I dokładnie taki zapis znajdujemy w Bożym Słowie. Tak to praktykował Jezus Chrystus, tak to praktykowali Jego apostołowie, no i tak to powinniśmy i my praktykować. W Dziejach Apostolskich w drugim rozdziale, w trzydziestym siódmym wersecie, po mowie ewangelizacyjnej Piotra czytamy takie słowa. A słysząc to, przerazili się do głębi serca i zapytali Piotra i pozostałych apostołów, co mamy robić, mężowie bracia? Wtedy Piotr powiedział do nich, pokutujcie i niech każdy z was ochrzci się w imię Jezusa Chrystusa na przebaczenie grzechów, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Obietnica ta bowiem dotyczy was, waszych dzieci i wszystkich, którzy są daleko, każdego, kogo powoła Pan nasz Bóg. W wielu też innych słowach dawał świadectwo i napominał, ratujcie się od tego przewrotnego pokolenia. Ci więc, którzy chętnie przyjęli jego słowa, zostali ochrzczeni i przyłączyło się tego dnia około trzech tysięcy dusz. A więc zwróćcie uwagę, że nie ma mowy o wielkiej wadze. Mowa jest o tym, że wszyscy musimy się upamiętać i wszyscy musimy pokutować. Nie ma mowy o tym, że wystarczy wypowiedzieć jakąś modlitwę grzesznika, a później dalej żyć starym życiem, że wystarczy powtórzyć słowa na jakiejś konferencji za prowadzącym, by stać się chrześcijaninem. Nie. Jest mowa, by pokutować, by dać się ochrzcić i by otrzymać dar Ducha Świętego. Jest tu wyraźne zaznaczenie, że dotyczy to wszystkich, którzy są daleko, każdego, kogo powoła Pan Bóg. Dalej czytamy, że w czterdziestym drugim wersecie drugiego rozdziału Dziejów Apostolskich, że ci, którzy autentycznie stali się uczniami Jezusa Chrystusa, autentycznie stali się Kościołem, to trwali w nauce apostołów, w społeczności, w łamaniu chleba i w modlitwach. I dokładnie to świadczy o tym, czy jesteś chrześcijaninem. Czy ty trwasz w nauce apostołów? Jeśli nie trwasz w nauce apostołów, jeśli wybiegasz poza naukę apostołów, nie jesteś chrześcijaninem. Czy ty trwasz w społeczności chrześcijan? Jeśli ty nie rozumiesz tego, że masz obowiązek trwać w społeczności, że masz obowiązek być częścią Kościoła, zwłaszcza wtedy, gdy jest trudno, to ty po prostu nie jesteś chrześcijaninem. Czy ty trwasz w łamaniu chleba? Inaczej mówiąc, czy ty masz wspólny udział w wieczerzy pańskiej? I kto nie je i nie pije, nie ma życia wiecznego, a wiemy, że niechrześcijanie nie mają życia wiecznego. I czy ty trwasz w modlitwach? To znaczy, czy ty Masz bliską relację z Bogiem i spędzasz z Nim czas w komorze modlitewnej. Jeśli nie, nie jesteś chrześcijaninem, nawet jeśli suma dobrych uczynków przeważy złe uczynki, nawet jeśli kiedyś gdzieś tam powiedziałeś modlitwę grzesznika, wypowiedziałeś jakieś słowa za jakimś prowadzącym, byłeś na jakiejś konferencji, na której ścisło twoje serce, jeśli to nie wydało tych owoców trwania, jeśli ty się nie upamiętałeś, jeśli nie zostałeś ochrzczony w imię Jezusa Chrystusa, jeśli nie otrzymałeś Ducha Świętego, po prostu jesteś co najwyżej muzułmaninem, ale z całą pewnością nie jesteś uczniem Jezusa Chrystusa. Właściwego upamiętania, właściwego chrztu, właściwego daru z nieba i byśmy trwali. Wspaniałości z nieba. Do usłyszenia jutro z Bogiem. Pa.